Witajcie kochani, wybaczcie, jeżeli będzie skrótowo, ale po prostu sprytnie nie włączyłam mikrofonu, więc nagrywam jeszcze raz. Tak samo jak było z misami, ja nie wiem, co się dzieje. Na pewno coś się dzieje. Coś mi się tutaj zmienia, przekształca, do czegoś to doprowadzi, zobaczymy. Słuchajcie, kulka mi gdzieś odjechała w ogóle. <laughs> Chciałam Was zaprosić na czwartki. Będziemy w czwartki malowali. Postanowiłam, że będę to spróbuję przez miesiąc, jak to działa. W czwartki jest, zapraszam na spotkania malowania. One trwają około 2 godzin zazwyczaj. Jeszcze nie wiem, o której zacznę, prawdopodobnie 18:30, jakoś tak. Chodzi o to, żeby się spotykać po prostu i coś malować razem. Malowanie intuicyjne, tak? Malujemy z jakąś intencją. Ja zawsze te spotkania robię w ten sposób, że zaczynam od jakiejś wizualizacji, medytacji i dalej płynie. Zależy od tego, kto się zbierze po prostu. Czasami są 2 osoby, czasami jest 5 osób, czasami jest 8 osób, różnie. To nie są duże grupy, ale jest naprawdę zawsze miło i no zapraszam po prostu. Mogę nie znaleźć czwartej kulki, więc, bo kot tutaj może już gdzieś zabrał, więc po prostu zaczniemy bez niej. Możecie sobie wybrać kartę lub kamień teraz. No dobrze, zaczynam od pierwszego wyboru. I ciekawe, jak to będzie drugi raz nagrywać, nie? Mówić o tym samym. Tutaj macie piramidkę różową i as gwiazd. I jest kreacja, czyli to powinny być, słuchajcie, skoro jest kreowanie, buławy. Nieważne, co to za karta. Przekaz jest jeden. Tutaj jest coś wzrasta, coś napływa. Więc w kontekście, jakie błogosławieństwo ma stanąć na twojej drodze, mówi to o byciu w takim momencie przypływu, a nie odpływu. Coś nie odchodzi, tylko przychodzi, napływa, ma do was dopłynąć. Tutaj w ogóle w tym czytaniu, z tego co ja pamiętam, to jest bardzo dużo kreatywności, tak? Dlatego, że jest radość jest optymalnym kreatorem, jest paź tutaj, który uwielbiam tą kartę, dla mnie to jest czysta karta kreacji, kreowania, działania, tworzenia czegoś, co kochamy do tego stopnia, że to pulsuje w nas jak nasza krew dosłownie, takie jest uczucie. Są też dosyć ciężkie karty, które mi tutaj ta karta mówiła o... Zobaczymy, czy to się będzie tak samo będę czuła, nie? Może dlatego mam nagrać drugi raz, bo jest gdzieś jakaś zmiana. W tej karcie mówi ewidentnie, słuchajcie, o czymś takim jak Rodzina. Z tym, że zobaczcie na tą kartę, co ona wam mówi. To nie są jacyś super szczęśliwi wszyscy. Jest dużo mężczyzn, właściwie sami mężczyźni. Smutny tutaj miś koala czy ktoś. Tutaj ci też są gdzieś na dole, zepchnięci pod schodami, wiecie. Jakaś hierarchia rodzinna, ale też hierarchia rodzinna, tak, na tym skończmy. Ale jest tu gdzieś smutek ukryty. Gdzieś schowany na samym dole, żeby nie był widoczny. I wszelkie skazy, niedoskonałości też są gdzieś schowane. Więc może z rodu wyciągnęliście, że trzeba być doskonałym, idealnym. Trzeba się pokazać, że to jest ważne. A tak wcale nie jest. Macie też ścieżki, czyli tu jest podążanie za jakimiś ścieżkami, tego samego typu ścieżkami, tak? Czyli możliwe, że podążacie ścieżkami, jakie wyznaczyła wam wasza rodzina, tak? To, co mi się bardzo rzuca w tej karcie, to oczywiście jest, jeszcze raz powtórzę tutaj, to będę mówiła, jeszcze raz powtórzę, bo nagrywam to jeszcze raz. <laughs> Tu jest taki, zobaczcie, zwierzaczek jakby, który się jakby wstapia w jej energii, który jest z nią, który ją wspiera. Ja tu czuję olbrzymie wsparcie jakiegoś takiego przewodnika duchowego, bardziej zwierzęcia, jak to się mówi? Te zwierzęta mocy, tak? Bo ja z zwierzętami tak średnio. Te zwierzęta mocy mi się rzadko pokazują w czytaniach, a tutaj ewidentnie jest zwierzę mocy, które jest tak z nią zgrane energetycznie, że ono jest wtopione w jej energię wręcz, tak? Olbrzymie wsparcie, ale też tu jest bardzo dużo smutku. To podążanie tą ścieżką, która jej została narzucona, to jest dla niej jak śmierć. To jest jakby, to jest, wiecie, jak serce zamrożone pod wodą. To tutaj nie ma radości, tak? A z drugiej strony mieliście tą kartę, radość jest optymalnym kreatorem. Radość jest kreatorem. To radość sprawia, że my kreujemy, tak? Więc to jest przepiękne tutaj. I te rodzinne jakieś więzy, coś tutaj was trzyma. Ta karta mówi o sprawiedliwości, o wyzwoleniu, jak dla mnie. Tutaj jest ewidentnie, że możecie jak ten kwiatek rozkwitnąć, że możecie jakby jedna skorupka po drugiej wychodzić na wierzch, na wierzch, na wierzch i tutaj jest jakby nie ma ograniczeń, jak daleko możecie się rozwinąć, tak? I jak bardzo możecie, tak jak kwiaty się rozwijają, najpierw jedna warstwa, następna, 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 to nie ma ograniczeń, wy możecie wzrastać. Tak jak tutaj ta dziewczynka idzie, ta kobieta właściwie idzie tą ścieżką, tylko pytanie, czy wy tego chcecie, tak? To jest raz. Jest też karta Siedem Mieczy, która tutaj, ona mi po prostu mówi o czymś takim, to co było tam związane z tym sercem, takim zamrożeniem, że wszystko jest czarno-białe, nie ma takich głębokich odczuć, wiecie, takich kolorowych, mocnych, intensywnych, a tam jest taka piękna dżungla, piękny ogród, do którego jeżeli wejdziecie, to zaczniecie czuć bardzo intensywnie, do tego stopnia, że wasz świat się rozszerzy, tak? Że będziecie rozszerzy, będziecie więcej czuć, więcej widzieć, więcej odczuwać po prostu. I ta kreacja tutaj jakby ma wspólnego coś. Manifestacja. Ale tę kartę to czuję u was tak, jakbyście wy nie mieli nigdy wcześniej takiej możliwości, że możecie sobie coś zmanifestować. Po prostu podążaliście za ścieżkami, które zostały dla was wyznaczone lub sobie wyznaczyliście. A tutaj mówi, a czego ty byś chciała? Weź sobie po prostu to określ. Tak jak mówię, skrótowo, ale Jasne jest, tak? Tu jest czas coś uzdrowić. Właśnie uzdrowić ten... Bo tu jest też coś takiego, wiecie, jak kiedyś miałam taką dziewczynę na neurografice, która mówiła, że ona jak była małym dzieckiem, została nie może ukarana, tylko jej po prostu zabroniono rysować. Po ścianach malowała, taka dumna z tej swojej pracy, wiecie, nie? A to jej powiedzieli, że nie wolno, tak nie można. I ona się zamknęła na rysowanie, przestała rysować. Całą dorosłe życie dopiero jak przyszła do neurografiki do mnie chyba, może wcześniej, jak chwilę, dosłownie moment, jeżeli już zaczęła coś robić. I tu jest coś takiego, czas to uzdrowić. Te ścieżki, które wydawały ci się, że są konieczne, żeby przeżyć, one wcale nie są twoje. Może ty jesteś kreatorką, może ty jesteś kimś, kto ma kreować, kto ma działać, kto ma tworzyć. Nie tylko, wiecie, w malarstwie, w twórczości, ale też ma tworzyć swoje życie. To jest tak jak w Vedic Arcie jest, wiecie, w ogóle w malowaniu jako takim. To jest cały bajer w neurografice, w Vedic Artach, w malowaniu intuicyjnym, malowaniu ogólnie. Takim, no właśnie bardziej intuicyjnym niż, nie wiem, kopiowanie czegoś, tak? Że my poprzez malarstwo uczymy się tworzenia w takiej formie, że wiecie, bo jest takie zadanie jedno na Vedic Arcie, żeby przemalować najpiękniejszy swój obraz w specyficzny sposób. I strasznie dużo ludzi ma olbrzymi bunt, żeby to robić, dlatego że ja sama miałam bunt, a wyszedł mi z tego najlepszy obraz. To jest coś takiego, że my boimy się, że jak już coś się ułożyło w jakąś całość, boimy się to zmieniać, bo jesteśmy przerażeni. O matko, Jezus, przecież to zniszczę, zepsuję, nie będę tego robić, bo to się zepsuje, nie dam rady, tak? I niektórzy rezygnują, nie są w stanie przejść tego ćwiczenia, tak? A niektórzy podejmują się tego i widzą, że to się przekształca i coś jeszcze zmieniamy i jeszcze, i jeszcze i ostatecznie czasami wychodzi fantastyczny obraz, a czasami wychodzi beznadziejny. I można go spalić tylko, tak? Ale samo doświadczenie jako takie, ta próba podjęcia tego działania i odwaga, że to robimy, to nie zmienia tylko tego, że my zmieniliśmy, to jest jakby alegoria życia, tak? To nie zmienia tylko tego obrazu, tylko tak naprawdę zauważacie, że w życiu też jesteście, łatwiej jest wam podjąć decyzję o zmianie, bo już wiecie, czym to pachnie. Wiecie, że to może nie wyjść, ale wiecie, że może z tego wyjść coś super fantastycznego i lepszego. To jest tego typu przekaz. Dobrze, drugie serduszko i 6 serc. Dosłownie. Przeszłość. I co tutaj czuję? No to serduszko w ogóle takie smutne, ciemne, granatowe i ona też jest taka smutna, taka chora, naznaczona wręcz, nie? Tak jakby była za coś ukarana może jako dziecko, coś tutaj jest niefajnego. I jest ta karuzela, która też mówi o dzieciństwie, o tym, że jakoś się tam kręciło. Tu jest jakieś wspominanie dzieciństwa, jakieś trauma z dzieciństwa, coś takiego ciężkiego z dzieciństwa. A jednocześnie mówicie, jest kluczem do mojej modlitwy, kluczem do modlitwy jako takiej jest zapomnieć, czego mi się wydaje, że potrzebuję. Bo często my myślimy, że potrzebujemy czegoś, a zupełnie nie tego potrzebujemy. Okazuje się, że to wcale nas nie uszczęśliwia i nam nie pomoże, wręcz przeciwnie, będzie gorzej, tak? Więc kiedy modlę się, kluczem do dobrej modlitwy jest zapomnieć o tym, co wydawało mi się, że potrzebuję, tak?
I tu macie same fantastyczne karty, od razu wam mówię. Tak jak po tej przeszłości dosłownie jest takie uczucie, przeszłość to przeszłość, to było bolesne. Może o tym myślicie często, tu jest ta karta by sugerowała jedna, tak? Ale nie, to nie tak. Ty nie musisz, jakby ta przeszłość cię nie wyznacza, tak? Tutaj macie same dobre karty, to są po prostu same dobre karty. Jest, że wszelkie przeszkody potrafisz przejść, tak? Potrafisz pokonać wszelkie przeszkody. I ten nosorożec, który jest taki piękny, lekki, jak baletnica, kurde, z tym znaczkiem na czole, płynie, frunie po prostu, nie? Lekkość. Mimo że taki ciężar, <coughs> to ciężkie dzieciństwo, a on frunie, on potrafi pokonać wszelkie przeszkody. Piękna karta takiego geniuszu. I ta karta, jak już mówiłam, arcydzieło. Zobaczcie, jak ona jest przepiękna. Nie dość, że ten jej ubór jest piękny, to wszystko tu jest piękne, wszystko płynie, wszystko jest jakby w takiej jak symfonia, jest po prostu synchronizowane, w takiej pięknie poukładane, połączone w tej swojej doskonałości, a jednocześnie to jest takie uczucie, jakby ona się skupiała na tych kulach, tak jakby tworzyła coś, co jednocześnie jest rozdzielone i połączone, tak jakby działało jakby oddzielnie, ale też jakby tworzyło pewną całość. To jest olbrzymie skupienie na jakimś procesie twórczym też, na jakimś geniuszu, który mamy w sobie, który próbujemy ubrać w jakieś takie materialne ubranka typu w kontekście, mam na myśli, tworzymy coś, co umiemy, ale to nie jest jedna rzecz, to jest zbiór różnych rzeczy, które tworzą całość, które razem współgrają. Macie też kartę 10 pentakli, to jest, słuchajcie, na bazie tego błogosławieństwa, które ma być na waszej ścieżce, to jest najlepsza możliwa chyba karta, bo to jest karta z pełnego, takiego w pełni spełnienia szczęścia rodzinnego, szczęścia materialnego, spełnienia. Po prostu, że my docieramy do takiego miejsca, gdzie jesteśmy szczęśliwi, że gdzie zdajemy sobie sprawę, że mamy wszystko. Tak? Mag to jest ktoś, kto mówi, ja chcę to i to się dzieje, tak? Ale on musi to poczuć. To jest ktoś, kto zaczyna dopiero wędrówkę i widzi, że uczy się też w pewien sposób, ale potrafi kreować od samego początku. On potrafi do wszechświata wysłać swoje prośby. Co potrzebuje? Ma kilka składników. Potrzebuje poczuć to, jakby rzucić do wszechświata intencję lub wyobrazić to sobie, ale przede wszystkim poczuć i wysłać i odpuścić. I tak się manifestuje rzeczy, słuchajcie. Macie pazia głosów, to jest karta dla mnie, pazia mieczy. Tak czy inaczej. Co mówi obrazek tutaj? Jaki jest przekaz dla was? Że coś tam z tego dzieciństwa może się jeszcze pamiętać po waszej głowie, jakieś cienie z przeszłości, tak? Ale wy sobie je pięknie układacie, synchronizujecie znowu, ta synchronia mi cały czas to słowo bije. Bo ona tutaj pięknie sobie tak układa, tak jakby oni sobie jak na orbitkach te myśli fruwały. Ona je ma pod kontrolą, one wręcz jej sprzyjają, one jej pomagają. One jej pomagają pewne rzeczy tworzyć. Może coś z tego dzieciństwa tworzycie w swojej przyszłej pracy lub działalności, tak?
Macie 9 materialsów, to jest piękna karta dobrobytu zwyczajnie, otwarcia się na dobrobyt w materii. Także tu też jest kasiora, to jest po prostu spełnienie <laughs> finansowe, takie otwarcie się, że ja w końcu, ja zadecydowałam, że ja to przyjmuję. Ja zadecydowałam, że jestem dość dobra, godna, ja to dzieciństwo jakby było, minęło i teraz ja jestem mną, ja wiem, kim jestem, ja stworzyłam siebie, ja przyjmuję wszelki dobrobyt, który do mnie napływa z każdej strony, wszelaki, miłość, przyjaźń, pieniądze, zauważenie, bycie zauważonym, docenionym, tak, wszystko. I transformacja, no to właśnie transformacja tego dzieciństwa w coś pięknego, wspaniałego, ale też oczyszczenie całej tej linii swojej życia wstecz. Poprzez to takie właśnie pozytywne myślenie, poprzez wdzięczność, to może tam było dobrego, może była chociaż babcia jakaś dobra, słuchajcie, może coś było dobre, może siostra była dobra. Tam na pewno było coś dobrego w tym dzieciństwie i to jest warto też zauważyć, bo takie rzeczy pięknie oczyszczają, tak? Energetycznie. Taki przekaz dla Was. Polubcie, zasubskrybujcie. Następna karta. Jest to karta księżyca. Słuchajcie. I cały czas patrzę za tą półką, ale ja jej nie znajdę tu, nie. Księżyc i fluoryt. Karta księżyca normalnie jest kartą odpuszczenia dla mnie po prostu. A tutaj jest napisane iluzja. No i oczywiście jest odbicie, tak? Jakiegoś rodzaju. To odbicie szczególnie tutaj w wodzie jest podkreślone na tej karcie, że coś jest odbite i schowane, że coś nie do końca jest takie, jak nam się wydaje, że wygląda. Albo ktoś nam chce pokazać coś w taki sposób nie do końca, jak jest prawdziwy, tak? Tu się coś miesza, coś odbija, coś nie jest do końca prawdziwe. I też jest jakaś walka jakichś ślimaczków na arenie pustej. Nikt nie patrzy, oni między sobą walczą zupełnie bez sensu. Zupełnie bez sensu. Ta karta mówi o takim... Ale co ty chcesz udowodnić? Co ty chcesz pokazać? Po co? Tak? Kiedy kieruję się... When I lean on the fate of the universe. Kiedy ufam wszechświatowi. Kiedy jakby ufam wszechświatowi, spokój staje się rzeczywistością. Czyli zaufaj temu wszechświatowi, że on w najlepszy możliwy sposób dla ciebie zadziała. To odpuszczenie w tej karcie księżyca też mówi o tym, tak? Odpuść. Pozwól, niech to się zadzieje w najlepszy możliwy dla ciebie sposób. Tu się szybko coś zadzieje, jest też pokazane. Także to błogosławieństwo spadnie szybko. I ja tu czułam, jak robiłam pierwszy raz to czytanie, że tu chodzi ewidentnie o mężczyznę i chodzi o mężczyznę, bo jest dwóch króli. Ale macie też czas, że jest na coś czas. To jest po prostu jakiś cykl, chce przeskoczyć na następny etap. Tu jest czas na następny etap, po prostu zwyczajnie, tak? Te walki ślimaczków tam już nie mają sensu, to już nie ma znaczenia. Tu jest coś innego, tu jest coś większego. Tu jest bardzo duże skupienie się na swojej kobiecości, bo ten księżyc jest tutaj bardzo podkreślony i kartą główną macie kartę księżyca, więc i zobaczcie, jaką ona ma mądrość w sobie, jaki ona ma spokój, ona ma akceptację, ona nie ocenia ludzi, ona ich obserwuje. Ona wie, że każdy jest inny, że każdy ma swoje doświadczenie, że każdy jest na jakimś etapie swojej drogi. Ona nie próbuje nikogo zmieniać, ani nie potrzebuje tego robić. Ona się skupia na sobie, na swojej kobiecości. Odnajduje w sobie pokłady, których nie odnajdywała wcześniej.
Także tutaj to tym będzie błogosławieństwo, a ono się zostanie na bazie, słuchajcie, spotkania tych dwóch króli, więc tu może być jakiś dwóch mężczyzn, powiedziałabym. Macie króla buław i króla pucharów. Król buław to jest koleś, który gdzieś tam kreuje, działa bardzo dużo. To może być jakiś właściciel firmy albo ktoś, kto ma swoją działalność, ktoś, kto po prostu dużo działa, lubi działać, lubi kreować, lubi tworzyć. On potrafi przejść wszelkie przeszkody też, tak? Tutaj ma tą piramidkę, nieważne, idzie, luz. On się nie boi, on wchodzi w ogóle, nawet jak jest coś olbrzymie, to on czuje się tam dobrze, jak u siebie. Ale on potrzebuje tej energii żeńskiej. I dlatego on się do was jakby pojawia u was. Potrzebuje takiej równowagi w swoim życiu, potrzebuje jak yin i yang, potrzebuje kobiety. A wy jesteście najwyraźniej kobietą, która może mu pomóc w jakiś sposób lub współdziałać z nim, tak? To może być współpraca oczywiście gdzieś w pracy, ale to może być, ja tu bardziej czuję, to jest coś na zasadzie jakiejś relacji albo nauczenia się czegoś od mężczyzny. No jest król emocji, który jest, no to jest taki ciepły słodziaczek na łódeczce, na scenarejsik zabrać, w podróż odczuwania po prostu, żebyśmy poczuli coś. On dużo czuje, on skupia się na emocjach, on mówi o tym, co czuje. On jest otwarty na odczuwanie. Mało mężczyźni, którzy są, znaczy inaczej, nie wszyscy są, tak? On czuje bardzo dużo głęboko, on jest w zgodzie z tym, co czuje, on jest opiekuńczy, on chce, żebyś ty poczuła z nim. Dla niego ważne jest odczuwanie, nie pieniądze, nie sława, nie władza, tak? Czucie. Więc to też jest bardzo ciekawe, oni są zupełnie inni, tak? I w tym wszystkim jakby twoim błogosławieństwem jest odnaleźć siebie, co dla ciebie jest ważne, co ty wolisz, w związku też wydaje mi się, ale ogólnie takie, tu jest po prostu, tu czuję głównie taką przestrzeń stworzoną, jako błogosławieństwo czuję przestrzeń stworzoną dla ciebie do obserwacji siebie. Że to będziesz miała przestrzeń, na bazie której będziesz mogła obserwować siebie. Mamy też taką wrażliwość i wolność. Sięgnij po to, czego ty chcesz tak naprawdę dla siebie, tak? I uwierz w siebie. Nie w tych mężczyzn, nie w to, co jest wokół, tylko w siebie. Ty tu jesteś najważniejsza w tym wszystkim. W całym świecie jesteś najważniejsza. Na tym polega cała baza naszego jestestwa, czego jesteśmy nieuczeni, że my mamy się zachowywać tak, żebyśmy my się dobrze czuli. To jak inna osoba na to zareaguje, to nie mamy na to wpływu. Ale nie możemy całe życie płynąć tak, żeby zadowalać innych. Uwierz w siebie. Rób to, co ty uważasz, że jest dla ciebie słuszne. Eksperymentuj, bo my tego nie umiemy nawet, bo nas tego nikt nie uczył. Nie mieliśmy szans, żeby się tego nauczyć, eksperymentować. Więc jeżeli jeszcze nie umiesz pomyśleć o sobie i zrobić tego, co jest dla ciebie dobre, eksperymentuj. Zobacz, w jakich przestrzeniach czujesz się dobrze, w jakich nie. Co chcesz dla siebie zrobić, jak chcesz ty się czuć, tak? Nie wszyscy inni. Tyle. I ostatni wybór, który, tak jak mówię, kot już mi zrzucił kulkę. Była kulka czerwona, ale to widzieliście na zdjęciu, tak? I karta Divine Order, czyli taki poukładany porządek, ale taki boski porządek, taki pierwotny, najwspanialszy, najdoskonalszy porządek. I ta anielica, która trzyma tą Matkę Ziemię, tak? Czyli tu jest taka opieka nad Matką Ziemią. To może też sugerować, że ty jesteś też jedną z opiekunek Ziemi. Może sprawy Ziemi są dla ciebie ważne, istotne, tak? To jest coś, co ciebie porywa, coś, co lubisz jakby dbać o to, tak? O to, żeby nie było za dużo plastiku, żebyś tam te wszystkie cuda nie widzieli. W tym czytaniu tutaj jest takie coś, słuchajcie. Po pierwsze, że twoje wibracje głośniej mówią niż słowa. Czyli to, co mamy w sobie, to, co mówimy, to jest jedno, ale ważne jest to, co my czujemy, jak się zachowujemy, jak odczuwają nas ludzie, jak wchodzimy do pokoju. Ludzie dla nas wartościowi. To jest po prostu moje wibracje mówią głośniej niż słowa, tak? Słowa to są tylko słowa. Jeśli my chcemy wyrazić siebie, to zazwyczaj te nasze wibracje najgłośniej mówią. Ale wy macie tutaj w ogóle takie karty, słuchajcie, jak ja to pierwszy raz czytałam, teraz powtarzam, jak mówię, to jest po prostu niesamowite, tak jakby wam ktoś zrzucił na tą waszą ścieżkę po prostu nagle olbrzymi prezent. Tylko że ja tutaj całe to czytanie czytając czułam, że to może nie do końca tak to odbierzecie w pierwszym momencie, ale jeżeli coś wam się nagle wydarzy, nawet jeżeli to nie będzie fajne, to to jest po prostu olbrzymi prezent dla was, tak? Bo to doprowadzi was, macie dwa asy pucharów, doprowadzi was do olbrzymiego odczuwania, do początku nowej ścieżki, jeśli chodzi o uczucia. Macie też kartę, słuchajcie, współodczuwania, czyli no znowu to serducho tutaj się bardzo podkreśla silnie, że się otwiera. Otwiera się serce, czyli zaczynamy czuć. A co, kiedy czujemy? Jak spotykamy kogoś, jak jesteśmy w jakiejś sytuacji wrzucani specyficzne. Ale to jest takie, to odczuwanie to jest dobre odczuwanie, to nie ma tutaj nic złego, to jest dobre ciepło, miłość, światło, rozumiecie? Słuchaj. I też jest coś takiego, tak jakby ona nie chciała słuchać. To może być coś takiego, że ktoś tutaj chce wam coś powiedzieć na siłę, a wy tego nie chcecie słuchać. A może ktoś chce, nie wiem, ktoś nie, może wy z kimś zrywacie, on chce się usprawiedliwić, a wy nie chcecie tego słuchać. Ta osoba to na pewno nie jest skupiona na tym, co się dzieje w jej życiu, tak? Ona nie chce tam być. Ona chce gdzieś zupełnie indziej wyjechać. Ona chce pójść w podróż. Ona szuka jakichś innych horyzontów, jakiegoś innego sposobu spojrzenia. Ona szuka, tak? Ona chce pójść w podróż, ona chce gdzieś wyjechać. Także tutaj jest ewidentnie tak, jakby coś się nagle zadziało. Jakkolwiek to będzie wyglądało w pierwszym wypadku, przyjmijcie to jako dar, jako błogosławieństwo, naprawdę, bo tak będzie ostatecznie. To na maksa was otworzy emocjonalnie, po prostu rozpocznie w ogóle nowy cykl w waszym życiu, zupełnie inny, jeśli chodzi o serce, o odczuwanie, o kreowanie. Serce jest połączone ze wszystkim. Z odczuwaniem, z kreowaniem, stworzeniem swojej rzeczywistości, z miłością do innych. Jak mamy otwarte serce, potrafimy kochać, to pojawiają się ludzie, którzy też tak nas traktują, z miłością, z czułością, szczerze, prawdziwie. To nie są tylko słowa właśnie, Tylko to jest takie naprawdę prawdziwe. I tutaj też jakby tego brakowało na bazie tych kart tej i tej. Tak jakby u was brakowało tego, że ktoś was traktuje poważnie, że ktoś właśnie... Tak jakbyście mieli doświadczenia z ludźmi, którzy jedno mówią, a co innego czują. Tak jakby okłamywali was mówiąc coś, tak? Nie mówili szczerze. A tutaj to jest powiedziane, to jest koniec. Ten cykl się skończył. Teraz będzie wszystko szczerze, wszystko z miłością, wszystko z otwartym sercem. Wszystko, to jest nowa ścieżka zupełnie, tak? A jednocześnie macie bądź bez lęku i bądź odważny i bez lęku. Nie bój się. Nie bój się. Tu nie masz się czego bać. Tutaj jak pojawi się właśnie jakiś dyskomfort z tym takim wrzuceniem, że was wrzuci, wiecie, w coś i będzie chciało coś nowego, to nie bać się. Pójść w to, tak? Pozwolić na to. Bądź odważny i bez lęku. Tyle. Pozdrawiam Was serdecznie. Polubcie, zasubskrybujcie. Zapraszam na czytania prywatne. Wszystko znajdziecie na mojej stronie tylkodobraenergia.pl. Buziaczki.